Długo, długo czekaliśmy z organizacją Ryjka, właściwie kabarety, które wystąpią w tym roku na konkursie z małymi zmianami. To są kabarety, które zostały zaproszone już w roku poprzednim.
Dobry wieczór, Ryjek, siema!
No, to, słuchajcie, to jest takie spektrum emocji. No, tu się w dwa dni przeżywa po prostu od radości, od szczęścia, po smutek, po jakiegoś doła. Jesteśmy tak, jesteśmy i szczęśliwi, ale też emocjonalnie po prostu wycieńczeni. Mówię zupełnie serio i fizycznie też.
I ja nie miała biletu, a był kanar, nie? I on zagodał tego kanara, a ja pitła.
Ludzie tworzą Ryjka, to jest niepowtarzalny klimat, to są te dwa dni konkursowe, to są te after party, po których się świetnie czujemy i do białego rana dyskutujemy o sztuce, potem są te gale telewizyjne, każdy z kabaretów ma swoją publiczność, ale tutaj przyjeżdżamy i czuć tę wyjątkowość i to naprawdę mówię ze szczerym sercem.
Sam pomysł na festiwal jest po prostu y, świetny. Wymyślił to dwadzieścia pięć lat temu Olek Chwastek, bo mm, w latach dziewięćdziesiątych i osiemdziesiątych wszystkie festiwale kabaretowe, które odbywały się w Polsce, polegały na tym, że jest kabaret, który ma tam pół godziny, czterdziestominutowy program, pokazuje, ocenia jury. A właśnie potem kiedyś z Olkiem wpadli na taki pomysł, że można by te kabarety trochę pomęczyć i zadać im po prostu jakieś kategorie, jakieś takie tematy, żeby właśnie pod ten temat każdy kabaret jakoś inaczej ugryzł dane zagadnienie i zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i ta formuła się tak przyjęła, że od dwudziestu pięciu lat tutaj właśnie w Rybniku odbywa się Ryjek. No i no nie ukrywamy, jest to no, chyba najfajniejszy, a na pewno najbardziej ciekawy festiwal kabaretowy.
Gdy patrzę w twe oczy,
Wygrali! Wygrali Ryjka, przynajmniej w opinii kabaretu, kabaret Zdolni i Skromni! Wielkie brawa! Liczna, sympatyczna ekipa!
Największe chyba brawa e, dla Łukasza, że to w ogóle poskładał, że zadzwonił do nas, że zapytał, że napisał, że jakoś to tak skleił w całość, bo wydaje mi się, że chyba nie spotkalibyśmy się w tym składzie, nikt by chyba na to nie wpadł. No i bardzo się też cieszymy, że na takim ryjku zostaliśmy docenieni.
Chciałem powiedzieć, że ryjek był do tej pory dla mnie najtrudniejszym elementem. Ja się bardzo stresuję, kiedy dla mnie to jest tak jak egzaminy do szkoły teatralnej albo do szkoły na, na studiach. A wygrać na dwudziestym piątym ryjku sam, będąc na scenie, to jest coś, co nie do opisania, naprawdę nie do opisania.
Ustalone na próbie. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, gramy.
Dobry wieczór Państwu, serdecznie.
To jest o tyle cudne miejsce, które przetrwało.
dwadzieścia pięć lat wspaniałej historii kabaretu. Wiele emocji, wiele wydarzeń przez te dwadzieścia pięć lat.
Przecież na Ryjku widzieliśmy kabarety, które już w jakiś sposób troszeczkę przysiadły na laurach, a właśnie Ryjek, konkurencje ryjkowe spowodowały, że powstały nowe skecze. Chociażby kabaret Smile, który tak naprawdę przez Ryjek osiągnął ten genialny poziom, który jest obecnie. On tak leciał, trzecie miejsce, drugie miejsce, w końcu pierwsze, tak?
Ciekawe, jestem bardzo ciekaw, w, jakie, w którą stronę pójdzie Ryjek. Trochę kabareciarze się, kurczymy się. Młodzi nie, nie powstają nowe kabarety.
Jak się widzi tych wszystkich ludzi, człowiekowi aż, którzy jeszcze reagują w taki sposób, że normalnie człowiekowi aż serce wyskakuje, no to się chce. Ja nawet nie potrafię <laughs> znaleźć słów, jak to określić.
On jest jedyny w swoim rodzaju i mam nadzieję, że to będzie niezmienne, ponieważ tyle premier, co powstaje właśnie tu e, i często są to rzeczy zjawiskowe, więc to, to prowokuje właśnie do takiego jeszcze wyjątkowości tej całego festiwalu, więc mam nadzieję, że to się nie zmieni i niech trwa jak najwięcej.
Czego można życzyć Ryjkowi? Ryjkowi, Ryjkowi należy życzyć jego różowości i tej świnkowości i tego, żeby pozostał ryjkiem z charakteru, ale należy mu życzyć też właśnie rozwoju, otwartości na nowe pomysły, na to, co też świat kabaretu i komedii jako takiej będzie mógł wnieść i co Ryjek będzie do tego świata mógł wnieść w drugą stronę.